I czołem, Klusia z Rosołem. Dzisiaj zrobię unboxing gumeczek i takiego zestawu. O, bardzo polecam. No czemu robię akurat unboxing dzisiaj? Ponieważ byłam w sklepie i właśnie kupiłam to. Cena to jedyne dwanaście złotych tego zestawu. Więc myślę, że to bardzo dobra cena. Dobra. Zestaw zawiera, już tutaj pisało, sześćset gumeczek lateksowych. Więc myślę, że dobra cena jak za sześćset gumeczek i za lum. Dobra. Oj, to się rozwaliło tutaj. Gumeczki. Fajnie. To mamy klipsy S. O. Takie szydełko. I chyba najlepszą rzecz. Taki lum fajny, odłączany. Ja takiego jeszcze nie mam odłączanego, więc sobie go postanowiłam kupić. Jezu, ja nie umiem się z tym obchodzić. Jeszcze. Z takim rozłączanym lumem. No ale sądzę, że się niedługo nauczę już. Więc filmy teraz, bransoletki do filmów będę chyba robić na tym lumie. Zobaczę. I jeszcze tutaj mamy instrukcję. Jak zrobić taką najprostszą bransoletkę, taka o. Może troszkę widać. Dobra. To odsuńmy sobie na boczek. Dobra, teraz gumeczki. Bardzo polecam firmę Lumbands Colorful. Tak, to jest chyba moja druga, czy tam trzecia ulubiona firma. Więc jest spoko. Gumeczki są czerwone. To nie będziemy ich rozpakowywać, bo po co? Tutaj są jeszcze tak z tej firmy żółte, znaczy białe, różowe, zielone. A tu są z firmy Elastic Bands, chyba jakaś firma. Też polecam. Mm, może tego nie widać, ale one są pomarańczowe. Może zgaszę światełko, światło, to będzie widać. Nie wiem. Ale to są pomarańczowe. Kolejna moja ulubiona firma Lumbands Colorful. Też bardzo, bardzo polecam ją. Ona jest też mega. Yy, może nie widać, że tutaj są takie białe gumki z takimi zielonymi kropkami.
Yy, Lumbenz te niebieskie gumeczki. Lumbenz czarne gumeczki. Lumbenz takie fioletowe gumeczki. Lumbenz kolejne żółte gumeczki? Nie, chyba nie wzięłam drugich żółtych. I teraz najlepsze gumeczki. Też firma Color Lumbenz. Bardzo polecam również. Takie fajne gumeczki, widzicie? Takie paskowane jakby. Czerwono-czarne. Teraz firma Colorful Accessories. Tak, też bardzo polecam, też jest fajna. Bardzo fajna nawet. Można powiedzieć, że tutaj są takie gumeczki. Jak można zauważyć, niebieskie z białymi kropeczkami. Tutaj są od tej samej firmy yy, gumki. Takie same, taki sam rodzaj, tylko że po prostu czerwone z białymi tymi kropeczkami. To jest jedna pomarańczowa, fajnie, też z białymi kropeczkami. No, chyba nie będziemy ich odpakowywać, to już wszystko, jak widać. Więc jeśli chcecie serię, żebym prowadziła o bransoletkach, to proszę mi pisać w komentarzu. Chętnie odpiszę wam. I powiem wam co nieco o tym. Więc chyba kończymy. Więc jeszcze podsumowanie. Podsumujmy. Kupiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kupiliśmy trzynaście, trzynaście opakowań gumek. Powtarzam, trzynaście. Cena tych gumek to jedynie trzy złote. A takich gumek cena to jedynie dwa pięćdziesiąt, więc myślę, że warto. Yy, jeszcze podsumujmy, że mamy taki lum, gumeczki, yy, szydełko było jeszcze gdzieś, nie wiem gdzie jest teraz, ale mamy. Bardzo polecam strasznie wszystkie te firmy, ponieważ yy, robią mega fajne gumeczki. Może jeszcze odpakuję i wam pokażę jedną gumeczkę. Robią mega fajne gumeczki, takie, to się tak bardzo mocno rozciągają. Więc ta firma naprawdę się stara.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mi wystarcza pięć. Więc ta firma jest super odjazdowa. I jak widzicie, ta gumka się nie rozciągła. Nie rozciągła się w ogóle. Więc myślę, że warto zakupić właśnie te gumki, jeśli macie po prostu taki sklep. Ja to kupiłam wszystko w Chińczyku, więc myślę, że to było bardzo warto to kupić. Już wiem, jak się rozłącza tego luma. O tak o. Więc myślę, że fajne to jest. I naprawdę jeszcze raz muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo to polecam. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda taki lum po rozłączeniu. To jest coś takiego. Chyba sobie złożę teraz taki normalny lum. Dobra. Więc to chyba na teraz w tym filmie to już chyba wszystko. Jeśli robicie z gumek, to życzę wam yy, ładnych bransoletek, ładnych rzeczy i miłego robienia.